Słuchajcie, takie mam pytanie. Kto mieszka w bloku? Sporo, nie? Fajnie jest mieszkać w bloku, nie? Kurde. Słuchajcie, taki dziesięciopiętrowy blok i jego mieszkańcy to to jest idealna próbka społeczeństwa. Jak w takim bloku mieszka policjant, pielęgniarka i kurwa, to oni są samowystarczalni. Przecież to można własne państwo założyć. No, gorzej jak się wprowadzi pani z zusu, nie? Ja też kiedyś... <laughs> Ja kiedyś, słuchajcie, mieszkałam w bloku, wynajmowałam mieszkanie, kawalerkę od starej panny, siedemnaście metrów z tajemniczym klimatem, ślepa kuchnia, głuchy telefon, pani kulawa. Sąsiadka nade mną, słuchajcie, sto pięćdziesiąt kilogramów wagi, ale taka dżaga, że nie było faceta, który by się za nią nie obejrzał. Jak ona ogląda w domu taniec z gwiazdami, to ja u siebie miałam wstrząsy sejsmiczne. Normalnie trzęsienie ziemi. Ja poszłam do niej z prośbą, czy mogłaby pani nie tańczyć, a ona do mnie, że ona nie tańczy. Że ona sobie nóżką do rytmu tupa. Słuchajcie, ona sobie robiła remont i fajnie, bo zrobiła remont łazienki i wymieniła wannę na prysznic. Fajnie, nie? Pion się bezpieczniej czuje. Ale słuchajcie, drzwi wstawiła sześćdziesiątkę. Głowa przeszła, dupa nie. Ale fryzurę ma taką czadową zawsze, że hej, mówię no. Ale w ogóle nie jest źle mieszkać w bloku. Słuchajcie, czy w każdym bloku jest sąsiadka typu R M F, taka co nadaje dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie? Jest coś takiego. Słuchajcie, ale te nowoczesne sąsiadki, nie, zauważyliście, że one mają dżingle też? Że jest taki dżingiel co chwilę. Łatek! Łatek! Albo inna pusia, ale jest normalnie, moja jest udżinglowana. Wyobraźcie sobie taką sytuację, słuchajcie, nadaje dwadzieścia cztery godziny na dobę i co godzinę ma serwis informacyjny. A wie pani, że ta spod siódemki i ten spod siódemki to pije? No niby się nie ma co dziwić, bo pijak, nie? I ten dżingiel, łatek, łatek! A ten spod ósemki to żonę leje. Strażak w końcu. I dżingiel, łatek, łatek! A wie pani, że ja ostatnio u ginekologa byłam? Mówił mi, że mam taką nadżerkę, że ślad zębów widać. I dżingiel, łatek! A moja siostra, a moja siostra to ostatnio katar miała. No taki miała katar, mówię wam, taki miała katar, że jak kichła, to jej spirala wypadła. Przychodzi do mnie i tak pokazuje, nie? Nie wiem, połknij za dwa dni wróci na miejsce. I dżingiel, łatek, łatek! Wiecie, a na mnie leci coś o urodzie szyszki z wybołoszonymi oczami. Kojarzycie, pies ogryzek, kiedyś był psem, coś go ożarło, zostały oczy po prostu. Takie sarenka to się nazywa, nie? Sarenka, ludzie, czemu to tak nazwali? Nie, ktoś wie? Sarenka. Nie, nikt się pani nie boi, on nie gryzie. Ja się nie boję, że to ugryzie, ja się boję, że on mnie zarazi. Nie daj Boże urodą. <laughs> Ale nie jest najgorzej mieszkać w bloku. Nie, bo są też fajni sąsiedzi. Słuchajcie, są, są przecież sąs- taki sąsiad, nie jeden, to lepiej działa na złodzieja niż tabliczka z napisem uwaga, zły pies, nie? Ja mam paru sąsiadów, którzy spokojnie mogliby mieć na, drzwi, na drzwiach tabliczkę uwaga, zły sąsiad. Albo na przykład ja dobiegam do drzwi w trzy minuty.
Ja dochodzę w dwie sekundy. Ale to na zupełnie innych drzwiach. Ściana w bloku, nie? Taki symbol podziałów. Słuchajcie, ściany w bloku nie dzielą, one łączą. Przecież ja jestem na bieżąco z intymnym życiem mojego sąsiada. Wiecie, jak wygląda intymne życie mojego sąsiada? To jest coś takiego. Gra wstępna, nie? Jaćka! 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 I potem tylko... I po robocie. I tu mi się tak nasuwa pytanie. Słuchajcie, taką mam dygresję, bo kobieta jak przeżywa orgazm, to jest taka rozanielona na twarzy, nie? Że, że fajnie. A facet? I wy się dziwicie, że was głowa boli? Rozluźnijcie twarz, rozluźnijcie twarz. Słuchajcie, jest taka gazeta, kosmiczna gazeta, mam nadzieję, że wszyscy wiedzą, o jakiej kosmicznej gazecie mówią. To jest gazeta dla pań. Ja nie wiem, czemu gazety dla pań są zawsze takie durne. Że jak gazeta dla facetów to jest o samochodach, o komórce, a jak dla pań, dla pań to tylko o pierdołach. Słuchajcie, i tam, tutaj tak, bo za moich czasów intymne okolice kobiece to były okolice bikini, nie? I to się dobrze kojarzyło. Z czymś przyjemnym, z wakacjami, prawda? Nie wiem, szumem morza, zapachem ryb. Smażoną. <laughs> Przegięłam, nie? <laughs> A, skisiłam. No dobra, ale wróćmy do przyjemnych, że okolice bikini, czyli coś wakacje, przyjemne, sympatyczne, ciepło, fajnie. A teraz, słuchajcie, w tej kosmicznej gazecie to się nazywa Strefa V. Ludzie, przecież to brzmi jak lej po bombie, jak strefa skażona. No i na Boga, co mają geje? Strefę zero? To niech se jeszcze w dupę wsadzą tabliczkę, tu były dwie wieże.